Dzisiaj zaczniemy się uczyć kolejnego splotu na szydełku. Będzie to słupek. Mam nadzieję, że pamiętacie poprzednie dwa sploty, których was, was uczyłam. Pokażę Wam słupek w takiej dużej robótce, którą mam akurat zaczętą. Będę używała tego samego szydełka co wcześniej, czyli trzy i pół milimetra i włóczki dopasowanej do niego. Mm. Zaczynamy. Jeśli zaczynacie kolejny rządek, który będzie złożony z, y, ze słupków, y, powinniście go zacząć od zrobienia trzech oczek łańcuszka, żeby to Wam równo wychodziło. Słupek robimy w sposób taki. Y, podbieramy nitkę na szydełko, przytrzymujemy swoim paluchem, przekładamy przez oczko łańcuszka albo przez miejsce w robótce, w którym chcecie mieć ten słupek. Haczykiem z szydełka zaczepiamy nitkę tędy, przeciągamy ją przez ten i mamy trzy oczka na szydełku. <clears throat> Podbieramy znów nitkę haczykiem, przeciągamy przez dwa pierwsze oczka. Mamy dwa oczka na szydełku. Podbieramy znowu nitkę i przeciągamy. I mamy pierwszy słupek. Jeszcze raz. Podbieramy nitkę, przekładamy dołem, przeciągamy tamtędy nitkę. Mamy trzy oczka. Podbieramy nitkę, przeciągamy przez dwa pierwsze. Podbieramy jeszcze raz i mamy kolejny słupek. I teraz troszkę szybciej. I mamy już tyle słupków. Jeszcze raz dla przypomnienia. Podbieramy nitkę, przekładamy szydełko dołem, przeciągamy tamtędy nitkę, przeciągamy nitkę przez dwa pierwsze oczka i potem przez, jeszcze raz przez dwa oczka. I zamykamy słupek. Dołem przeciągamy i przeciągamy. W podobny sposób y, robi się też y, słupek podwójnie nawijany, y, o którym ja mówię, że to jest nadsłupek.
I zaraz Wam go pokażę. Nazywa się podwójnie nawijany, ponieważ na początku nitkę nawijamy dwa razy na szydełko i tak samo jak przy zwykłym słupku. Przekładamy przez oczko lub przez inne miejsce robótki, przeciągamy. I na szydełku mamy wtedy trzy oczka, cztery oczka łańcuszka. Przeciągamy nitkę przez dwa pierwsze, potem znowu przez dwa i znowu przez dwa. I mam wtedy słupek podwójnie nawijany, który się nam może przydać przy robieniu na przykład ażurów. Jest bardzo praktyczny. Jeszcze raz dla przypomnienia. Dwa razy nitkę. Wtedy mamy trzy razy nawiniętą jakby na szydełko. Przekładamy, przeciągamy nitkę, mamy cztery oczka. Przeciągamy przez dwa pierwsze, potem znowu przez dwa i znowu przez dwa. I jeszcze raz. On jest po prostu wyższy. Można sobie zobaczyć. Tutaj są zwykłe słupki, a tu nadsłupki. Słupki podwójnie nawijane. Hmm. Także myślę, że na dzisiaj to już wszystko. Miłych ćwiczeń. Ja mam nadzieję, że pochwalicie się swoimi osiągnięciami.